Joanna Liszowska zamartwia się do córki Emmy i Stelle. Joanna Liszowska jest mama dwóch córek. Dwanastoletniej Emmy i dziesięcioletniej Stelli. Tata dziewczynek jest szwedzki milioner Ola Serneke. Para kilkanaście lat temu polaczyla wielka milosc. Postanowili pokazać wszystkim, że związek na odległość może się udać, jeśli obie strony mocno się postarają. Nie wszyscy goście bajkowego ślubu zawartego dwanaście lat temu w bydgoskiej katedrze świętego Marcina i Mikolaja podzielali ten optymizm. Jednak początkowo wydawało się, że związek polskiej aktorki i szwedzkiego przedsiębiorcy pokona wszelkie przeszkody. Liszowska kursowała między Warszawą i Göteborgiem, w szwedzkiej klinice urodziła dwie córki i wszystko wydawało się dobrze układać. Aż do czasu, gdy Emma wkroczyła w wiek przedszkolny. Wtedy trzeba było podjąć decyzję, czy zapisać je do polskiej czy szwedzkiej placówki. Kiedy Liszowska zdecydowała się na Polskę, pojawiły się plotki o rozwodzie. Serneke dżentelmeńsko wziął winę na siebie. W szwedzkiej audycji radiowej Summeron P jeden przyznał, że za bardzo pochłaniała go praca. Z kolei w rozmowie z Super Expressem zapewnił, że pozostali z Joanna w przyjaznych relacjach. Córki mieszkają z mama w Polsce i powoli wchodzą z dorosłość. Liszowska nie ukrywa, że spędza jej to sen z powiek. Jak wyznała w rozmowie z Super Expressem, własnego okresu dorastania nie wspomina zbyt dobrze. A wraz z rozwojem technologii informacyjnych, świadomość zagrożeń jeszcze wzrosła. Nie wiem, czy kilkanaście lat temu było bezpieczniej. Może o pewnych rzeczach się nie mówiło. W każdym świecie, w każdej relacji pokusy i zagrożenia się pojawiają. Niebezpieczni ludzie kraza w każdym środowisku. Oczywiście, że się obawiam jako matka dziewczynek. Kiedy kobieta staje się matka, pojawia się troska i lęk, który będzie jej towarzyszył do samego końca. Jak daje do zrozumienia Liszowska, raczej by nie rozpaczała, gdyby córki zdecydowały się nie jeść jej ślady i wybrały inny zawód. Jednak, jak przypomina, zadaniem rodzica jest wspierać dzieci bez względu na wszystko. To jest ich życie. Ja mogę tylko uświadamiać je, jakie są różne strony tej pracy. Ten zawód jest fantastyczny, ale też niesie za sobą różne inne rzeczy. Jakakolwiek decyzję podejmie odnośnie swojej przyszłości. Nam rodzicom pozostaje tylko dzieci wspierać, zaznacza Liszowska. Zgadzacie się z nią, że w dzisiejszych czasach na młode dziewczyny grasuje więcej niebezpieczeństw i pokus?